Kia, movement that inspires.
Dzień dobry, witam serdecznie na kanale Kia oczami doradcy. Dzisiaj mam coś, czego dawno tutaj nie było, nowa Kia Sorento, a że ten samochód wrócił do cennika i została przywrócona możliwość zamawiania tego auta, postanowiłem Wam go dzisiaj pokazać. Zapraszam na krótki film, zapraszam na prezentację. Obejrzyjmy to auto z bliska. Nowa Kia Sorento 1.6 turbo benzyna, 180 koni plus silnik elektryczny. W sumie zespół napędowy ma 230 koni, czyli jest to hybryda z napędem na 4 koła. Wersja wyposażenia XL, kolor Aurora Black. Cena cennikowa na dzień dzisiejszy tego samochodu to 227 900 zł brutto. Wersja XL to prawie najwyższa konfiguracja, nad nią jest tylko wersja Prestigeline. Tam faktycznie trochę tego wyposażenia dochodzi. W tej wersji mamy felgi 19 cali, oświetlenie full LED, ciemne szyby, kluczyk zbliżeniowy, lusterka składane, hamowanie autonomiczne, aktywny tempomat, asystent jazdy w korku, czujnik martwego pola. Dużo jest tego wyposażenia. I jeżeli chodzi o komfort i tego w zakresie bezpieczeństwa wsparcia kierowcy, tak ten samochód prezentuje się od przodu. No i tu akurat mamy wersję siedmiomiejscową. Od jakiegoś czasu pojawiła się również wersja pięciomiejscowa w cenniku, tak żeby przyspieszyć dostawy. Jeśli ktoś jest zainteresowany, ciekawy, kiedy ten samochód był zamówiony, w październiku 2021. I mamy listopad, jest gotowy do odbioru. Zajrzyjmy do środka. Lusterka się rozłożyły, klamka podświetlana. Wykrył kluczyk zbliżeniowy w pobliżu. Tak wygląda tapicerka drzwi. Skóra, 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 miękko. Skóra. To jakiś taki, no to plastik i taka listewka chromowana. Pełna elektryka. Tutaj mamy elektroniczną blokadę tylnych drzwi i tylnych szyb. Kieszeń w drzwiach. Wielofunkcyjna kierownica. Zestaw głośno mówiący radio, drugi poziom asystenta pasa ruchu, aktywny tempomat, odległość do auta poprzedzającego, cyfrowe zegary, duża nawigacja z dostępem do internetu z usługą Kia Connect, automatyczna dwustrefowa klimatyzacja, shift by wire i tapicerka skórzana, fotel elektryczny, regulacja fotela w 10 płaszczyznach. Fajnie wyprofilowany ten fotel.
Fotele są podgrzewane. Poduszka oddzielająca kierowcę od pasażera. Tutaj mamy opcję regulacji fotela pasażera, jeżeli pasażerom z tyłu byłoby za ciasno, a nikt by tu nie siedział z przodu. Ogromny podłokietnik ze schowkiem i indukcyjna ładowarka. Sufit w wersji XL jest szary. Ładne, chromowane listwy na progach, nakładki na progach. Zajrzyjmy do tyłu. Skóra. Skóra. Wygląda to tak samo jak u kierowcy. To jest wykończone na miękko. I to też, czyli tutaj szacunek, bo jest to samo wykończenie co z przodu. Roletka. To fajne, jeśli ktoś dzieci wozi z tyłu. Szyba i podgrzewany fotel z dwustopniową regulacją. Uchwyt na kubek, tu jest miejsce na butelkę. Drugi rząd. Kanapa dzielona 60 na 40. Podłokietnik, dwa uchwyty na kubek, nawiew dla pasażerów z tyłu. USB-A pod urządzenia przenośne i tu mamy gniazdo zapalniczki, USB-A również, tutaj dużo jest tych USB-ków. Podwójna kieszeń w oparciu, coś tutaj można włożyć. Tu mamy regulację kąta nachylenia oparcia. To jest składanie tego rzędu, żeby tam usiąść dla dzieciaków, które nie sięgają do góry, bo dorosły może też tutaj wcisnąć, żeby te fotele tak właśnie podjechały i zrobiły miejsce. Za chwilę Wam to pokażę. Tu oczywiście jest regulacja kąta nachylenia oparcia. I zakres regulacji jest naprawdę duży. O, zobaczcie. O, teraz będzie lepiej widać, jaka jest różnica. No i oczywiście tutaj jest kilka ząbków. Ciężko to się robi jedną ręką, ale proszę bardzo. I teraz jest najbardziej pionowo. Zajrzyjmy do bagażnika. Zauważyłem, że model Year 2023, bo to taki jest, zmienił miejsce napisu. Napis jest po lewej stronie na klapie, a nie tak jak było w model Year 2021 i 2022, że tu był duży napis Sorento.
Tu akurat roleta. Tutaj jest zestaw naprawczy i akumulator rozruchowy 12 V. Składanie oparć, gniazdo zapalniczki. Tu jest nawiew dla regulacja nawiewu dla pasażerów w trzecim rzędzie. Kolejny USB-A do ładowania. Tutaj też jest USB-A do ładowania. Każdy ma swój nawiew indywidualny. I dwa fotele. Chociaż tak jak powiedziałem, od jakiegoś czasu jest również w cenniku wersja pięciomiejscowa, czyli wtedy bagażnik będzie większy, będzie schowek pod podłogą, podejrzewam. Nie będzie tych dwóch foteli. I to faktycznie może trochę skrócić okres oczekiwania. Taki przynajmniej jest zamysł. To zostawimy na razie. Ładne nakładki progowe Sorento. Nawet z tyłu. Zobaczcie. Tutaj jest nawet próg dla pasażerów, żeby wsiadając można było sobie stanąć, a tu jest miejsce, żeby się złapać. Sprytne to jest, więc tam każdy powinien się zmieścić, nie powinno być z tym kłopotu. A zapewniam, że to niesamowita frajda dla dzieciaków tam z tyłu jeździć. Tu jest też uchwyt na pas, żeby on nie stukał. Nie jest potrzebny. Tak samo zresztą tutaj. A żeby nie było w sumie... Dobra, może nie będę tutaj klientowi śladów robił, nie będę tam siadał. Ta klamka jest również podświetlana. Również ładna nakładka na progi, również fotel elektryczny, również podgrzewany. Tak wygląda tapicerka. W wersji XL, pełna skóra. Zagłówek regulowany. Raz, dwa, trzy, cztery wraca. Jest kilka ząbków góra-dół. Tutaj mamy ambientowe oświetlenie. To też jest coś, co wchodzi w wersji XL i wyższej Prestigeline. Tutaj również ambientowe oświetlenie. Kolor tego ambientu do ustalenia. Tutaj pasażer też może regulować sobie, otwierać, zamykać centralny zamek w całym samochodzie. Lusterka z kierunkowskazami. Oświetlenie full LED.
Czujniki, grill. No zacnie prezentuje się w tym kolorze, co powiecie? Ten czarny idealnie te chromy podkreśla. Tutaj zamykanie tylko bagażnika, a tutaj zamknięcie bagażnika i zamknięcie centralnego zamka samochodu. Wciśnijmy ten przycisk. No ładny jest. 227 900 zł cena cennikowa prezentowanego egzemplarza. Jeśli byłaby wersja pięciomiejscowa, to byłoby 3000 zł taniej i większy bagażnik. I żeby nie było, w wersji siedmiomiejscowej pojemność przestrzeni bagażowej 821 litrów, oczywiście w pozycji złożonych siedzeń. W wersji pięciomiejscowej, czyli bez tych dwóch foteli tutaj z większym schowkiem zapewne, 910 litrów. To są pojemności deklarowane przez producenta. W wersji XL kluczyk wygląda tak, czyli nie ma asystenta wjazdu, wyjazdu z miejsca parkingowego, zdalnego parkowania. Możemy zajrzeć jeszcze pod maskę, zanim odpalimy go sobie. Felgi 19. Tak wygląda felga z bliska. Kolor Aurora Black. Silnik spalinowy 1.6 turbo, 180 koni, silnik elektryczny. W sumie zespół napędowy ma 230 koni. Wygłuszenie pod maską jest. Cyfrowe zegary. Nie ma obrazu z kamer pod lusterkiem. To wchodzi w wersji Prestigeline. Tą grafikę zegarów można ustawić. Tutaj na środku mamy przeniesienie siły napędu, przepływ energii, informacje o jeździe, skumulowane dane, poziom uwagi, ogranicznik prędkości, ciśnienie w oponach, tryb jazdy, asystent pasa. Tu mamy aktywny tempomat, kamera, kamera wsteczna z dynamicznymi liniami. Nie będziemy tam pani Dominiki straszyć, nie będziemy podjeżdżać. Eco, Sport, Smart, tryby jazdy i tutaj się grafika też zmienia. Plus przez wciśnięcie wchodzimy w tryby terenowe, Snow, Mud, Sand. To dochodzi nam w wersji z napędem na 4 koła. Podgrzewana kierownica, asystent jazdy z górki, autohold elektryczny, ręczny.
I faktycznie kiedyś przy filmie odnośnie instrukcji obsługi powiedziałem, że przy wybraniu lusterek będzie się opuszczało to lusterko. To faktycznie jest dopiero w wersji Prestigeline. Czyli tutaj te lusterka nie są aktywne przy cofaniu, nie będą się opuszczały, ale one są na tyle duże, że tu naprawdę wszystko widać, myślę. <clears throat> Wyłączmy go, odpalmy sobie zapłon. Automatyczna dwustrefowa klimatyzacja albo trójstrefowa, bo nawiew dla pasażerów z tyłu jest również. Driver only, AC rear, czyli klimatyzacja, nawiew dla pasażerów z tyłu, odparowanie szyby, podgrzewanie tylnej szyby lusterek i nawigacja. Wyświetlacz podzielony na dwie części, Kia Connect do aktywacji, nawigacja, radio,
Pierwszy
media, setup. Trochę ustawień. Lusterko fotochromatyczne, e-call, kontrolka zapiętych pasów. Jest ich tutaj 5. I kontrolka włączonej poduszki pasażera. I dotykowe lampki. Z otwarciem drzwi i odpalenie całego oświetlenia, oświetlenie LEDowe. Lusterko i ambientowe podświetlenie wnętrza. To by było na tyle, jeśli chodzi o Kia Sorento, wersja wyposażenia XL. Tu jest jeszcze takie nastrojowe oświetlenie wnętrza. Wersja XL, cena cennikowa prezentowanego egzemplarza 227 900 zł. Auto zamówione w październiku 2021, czyli okres oczekiwania na wersję XL około mamy 12-13 miesięcy. Dziękuję za uwagę, dziękuję, że obejrzeliście film do końca. Tradycyjnie proszę łapki w górę, subskrypcje, komentarze, to pomaga zwiększyć zasięg moich filmów. I do zobaczenia przy następnym filmie. Dobrego dnia Wam życzę, trzymajcie się.
Kia, movement that inspires.